To tutaj buszuje. Jest Waldi. O poranku. Plaża przeczyszczona.
Gorączka z sobotniej nocy.
Co, masz gorączkę?
Spać nie mogłem.
No ja też nie. Śniło mi się, że nie mogę zasnąć, wiesz? Pomarańczowy SpongeBob. Gąbka. Sygnał tutaj jest. 5 groszy albo 2. Chyba. Jest grosik na wierzchu. Jest tutaj. Jeszcze jeden grosik. I szkieło. Pyk. 50 groszy. Byłaś to. Nogą odgarnąłem i widzę medalik. <laughs> Medalik w stanie nówka sztuka. Na piasku. Git. Przenosimy się na drugą mańkę. Na sygnał 9 taki mały pierścioneczek wyszedł. Takie coś. Nie wiem, czy sreberko. Później się sprawdzi. Takie tyci tyci. W tym dołku był ten mały pierścioneczek. A tutaj jest nówka piąteczka. O, ktoś tutaj dziurę wykopał. A ja przyczesałem ten urobek. Miodzio. Przyszliśmy z drugiej mańki, bo tam jakby wiało, jakby było zimno. Nie? Mam sygnał wysoki. No ale to jest głęboki sygnał. Może być pucha. Siakaś. O panie. O, posicie. Nieźle. Przez tego tulipana pękłem sito. Trzonek. Lipa. Po zabawie.
Wracam do gry, jest 2 grosze. Sito reanimowane. Kolejny wysoki sygnał. Po tamtym tulipanie, co mi psuł sito. Pękł mi trzonek. Ale kopie. To chyba nie będzie polmus, tylko coś innego. O! To było. Nie wiem, co to jest. Że przyjaciele, że the best, że na forever. No i git. Drugi sygnał naprawionym sitem. Takie coś. Mikropierścionek. 2 centusie. Waldi miał wypadek. Opowiedz o tym wypadku, Waldi. Teraz to pierwszy raz w życiu są mokre wodery, bo jest mokra pianka, a Waldi ma mokre wodery. Ale jest dobrze. Wpadł w nieckę po prostu. I myk. Strzeżone kąpielisko. A tu takie fancisko. Masakija. Pan Krab udaje, że śpi. Bateria. Myk do torby. Daleko od brzegu jest piąteczka w fajnej panierce. To się świeci jak ta lala. Nieźle. Sygnał jak dzwon. Patrzcie to. Wow. Ale bolszy ołów. Elegancko. Jeszcze się Ziko uchowało. 8, 7.
Mini serduszko. Coś tu wyszło. Coś małego. O! Wcale nie małego. Ale ładne sreberko. Pięknie. Super mega. Waldi dzisiaj jest mistrz mokrego podkoszulka. Co się stało? Powiedz, wodery puściły czy...
Tak.
<laughs> Dobrze, a kluczyki żyją?
Wpadłem w dołek.
No, super, super.
Żyją, żyją. <laughs> Całe szczęście.
Także tak go duży Zbigniew wywiózł na manowce.
PRL, whisky.
Serducho.
Dobra, dużego Zbigniewa patrzymy. Piątal jest. PRL-owo standard. Tu masz Ziko jeszcze. Ile to masz? 6, 7, 50.
Tu jest też chyba.
To są PRL-ki.
Nie.
8,50 masz 9 zł ponad.
Aż tyle będzie?
No pewnie, że tu bez
Yeah.
Idziemy na piwo.
PRL-i.
Idziemy na piwo.
I tu jeszcze mam.
I tu jest biżuteria dużego Zbigniewa. Co to?
To taka zawieszka.
To jest taka super zawieszka.
Taka fajna.
To jest spoko oko.
No jest ten pierścień, co zmienia kolory, tak?
Najlepszy fan tygodnia.
Jo. I tutaj jest chyba sowa, ale brudno.
Sowa. Sowa, co się w piasku chowa. Kolec sowy, ale poleżał, nie widać. Waldi, opowiadaj, co u ciebie. Ile tu masz hajsów?
Super sprawa.
Trójkąt, tak? Przydać się?
Tak. Kupuję już sobie surfing.
Aha.
Do surfingu już mam jedną część.
A to masz, no.
Obrączka jest, tylko ją zgięłem troszeczkę.
No wiesz.
Tak, dobrze.
Zgłasie. Też mam jagody.
Jest.
2, 4, 5, 20, 5, 50 masz i piątka, nie, i ten żeton.
No, proszę. Tak.
Żeton Poczty Polskiej.
Mogę dzwonić.
Może zadzwonić. Idziemy do mnie. Ja też mam jagody. Na samym brzegu wylazili ty.
Dobra. Fal się teraz, fal, fal.
I piątka, taka zobaczka.
O, ta już nie nada, widzę.
Tanada. 10, 11, 12 zł niecałe. Miedziucha. Serce. To znalazłem. Tam z tamtej strony jak mi się sito pękło. A tamten mały pierścionek zgubiłem gdzieś. No i sreberko. To nie. Bozia była na piachu.
A Meliniu.
A to jest srebro raczej, nie? Na wagę zobacz.
Ręce zobacz. Już martwe.
Poka. Raczej sreberko, nie widziałem tam punc.
Jo.
Ale takie nówka sztuka jakaś.
Śliczne. Nie rdzewka.
A nawet będzie punca, nie? Gdzieś tutaj. A, obczaimy to. Jest punca i dobrze jest i tego. Dobra, taki wypad był. 925.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
I co jutro? I gdzie jutro?
Do wody.
Do wody.
Do wody.
Pozdrawiamy z nad wody, a jutro też do wody. Hejka. Miłej soboty. No, a jeszcze zapomnieliśmy o śmieciach. Zobacz, ile baterii Waldi wyciągnąłem.
No ładnie, ładnie.
Jeden tulipan mnie dżażnił, bo przez niego pękłem sito, ale to nic. Ale za to wyrwany chwast.
Kupisz sobie nowy trzonek.
Tak, za PRL.
Za 12 zł, tak jak ja kupiłem.
Dobra, do następnego, hejka.